Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku, moi kochani, prezentacja kompletu małych limitek z FIFA 365 2024. Waszym zadaniem jest napisanie pod filmem w komentarzu, ile w sumie jest kart limitowanych małych. A my zaczynamy, moi kochani, z drużynami greckimi. Cztery drużyny greckie po 11 zawodników. Zaczynamy z AEK i mamy tutaj Damiana Szymańskiego, następnie Atanasiadis, bramkarz, Levi Garcia, Jens Jonsson, Domagoj Vida, Orbelin Pineda, Lazaros Rota, Sergio Araujo, Ehsan Hajsafi, Harold Moukoudi i Steffen Zuber. To jest zespół AEK. Następnie Panathinaikos. Duricic, Fikaj, Sideras, Kotsiras, Palacios, Vagianidis, Perez, Zeka, Ioannidis, Mancini oraz Cantalapiedra. Trzeci zespół to PAOK. Konstantelias, Vieirinha, Narej, Soares, Żywkowicz, Kotarski, Schwab, Koulierakis, Douglas Augusto, Sastre i Tyson. I czwarty zespół Olympiakos. Masouras, Rodinei, Ndoi, El Arabi, Retsos, Ramon, Fortunis, Wrousaj, Ba, Quini i bramkarz Paszalakis. Czyli mamy komplecik czterech drużyn greckich po 11 sztuk. Następnie ten najrzadszy, najdroższy, najbardziej poszukiwany set, czyli limitki Melbourne. Pierwszy zawodnik Valon Berisha, następnie Marco Tilio, Aiden O'Neill, Jordan Bos, Scott Jamieson, Matthew Leckie, Richard van der Venne, bramkarz Tom Glover, Nuno Rice, Curtis Good i Jamie McLaren. To są, moi kochani, zawodnicy Melbourne, 11 limitek. Następnie drużyna z Węgier, Debreceni, Dreskowicz, Megeri, Ferenci, Varga, Kusnir, Babuński, Lonkar, Szeshi, Lagator, Romanczuk i Dżuczak, czyli też 11. No i nasz zespół Raków Częstochowa: Arsenicz, Rundic, Szwarnas, Kowacewicz, Iwi Lopez, Łukasz Zwoliński, Fran Tudor, Władysław Koczergin, Bartosz Nowak, Giannis Papanikolaou i Jean Carlos Silva. Następnie, moi kochani, drużyny z Anglii, Manchester City. Haaland, De Bruyne, Rodri, Julian Alvarez, Phil Foden, Jack Grealish i Joško Gvardiol. Następnie Manchester United. Onana, Bruno Fernandes, Victor Lindelöf, Christian Eriksen, Marcus Rashford i Anthony Elanga. Z Arsenalu mamy Odegaarda, Gabriela Jesusa, Gabriel Martinelli, Leandro Trossard i Bukayo Saka. Liverpool. Tsimikas, Luis Diaz, Virgil van Dijk, Alisson, Szoboszlai, Salah, Gakpo i McAllister.
Newcastle. Almiron, Ishak i Bruno Guimaraes. Teraz mamy dwa zespoły z Niemiec. Bayern. Musiala, Kimmich, De Ligt, Sané, Gnabry i Harry Kane. A z Eintrachtu mamy Kolo Muaniego, Lindström i Mario Götze. Następnie drużyny z Hiszpanii. Real. Vinicius, Courtois, Bellingham, Kroos, Camavinga, Valverde, Modric i Rodrigo. Barcelona. Araujo, Gavi, Pedri, Christensen, Lewandowski, De Jong i Gündogan. I trzecia drużyna Atletico, Griezmann i Morata. Teraz mamy drużyny z Włoch, Milan, Kier, Leao, De Ketelaere, Theo Hernandez i Christian Pulisic. Juventus, Vlahovic, Milik, Szczęsny, Kostic, Pogba i Fagioli. Inter, Thuram, Martinez, Barella, Çalhanoğlu. I czwarta drużyna, czyli Lazio, Zaccagni oraz Immobile. Teraz mamy dwie drużyny z Francji, Paris Saint-Germain, Hakimi, Mbappé, Marquinhos i Neymar. Z Marsylii mamy jednego zawodnika, Klausa. Dalej z Portugalii Benfica, Gonzalo Ramos, Fredrik Aursnes, Aleksander Bach i Vlachodimos.
Z Brazylii, z Palmeiras mamy Endrika i Gustavo Gomeza. Z Argentyny jest River Plate, dwóch zawodników, Paulo Diaz i Lucas Beltran. Następnie z Ajaxu Berghuis i Kudus. No i to tyle, jeżeli chodzi o zespoły. Następnie mieliśmy limitki premium. Alisson z Liverpoolu, Szczęsny Juventus, Isak Newcastle, Lewandowski Barcelona, Pedri Barcelona, Endrick Palmeiras, Haaland Manchester City, Grealish Manchester City, Leao Milan, Barella Inter, Rashford Manchester United i Saka Arsenal. Oprócz tych limitek mieliśmy 6 limitek Premium Gold, De Bruyne Manchester City, Sane Bayern, Neymar Paris Saint-Germain, Martinez Inter, Griezmann Atletico i Courtois Real. No i na sam koniec jeszcze zostały nam dwie karty z coinsami, 350 coins i 150 coins. I to jest, moi kochani, komplecik. Przynajmniej na ten moment, bo nie wiem, czy wiecie, ale wyjdą nowe sety upgrade'owe z FIFA i tam będą kolejne limitki, ale to, co do tej pory było, to wszystko jest zebrane, jest komplecik kart limitowanych. Także czekam na informacje i Wasze komentarze pod filmem, ile mamy tutaj w sumie kart limitowanych z FIFA 365 2024 w wersji tej małej. To tyle, moi kochani. Dziękuję za oglądanie odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!